Activision presents a smashing blast from the past. Developed by Vicarious Visions. It's Crash Bandicoot!
A dzisiaj w Crash Bandicoot! A ja tutaj muszę po prostu wykonać pierwszą zręcznościową rzecz. Skupienie totalne. O, kolejna rzecz, którą uwielbiam po prostu z Crashów. Uwaga, czy mi się uda? Jednak doświadczenie robi swoje. Dokładnie. Widzicie? Więc ja kiedyś też się spinałem strasznie o to, żeby... Oj, to już dobra, skupienie. Zamykam jadeczkę, bo tu się robi... Dobra, mam maskę. Ho, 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 piękna eksplozja. Zapraszam was do lajkowania, komentowania, miłego oglądania. Siemano, siemano, z tej strony Walczi, zapraszam was do nowej serii na moim kanale, czyli Crash Bandicoot. Będziemy ogrywać wszystkie cztery części, może nie po kolei, ale jednak zaczniemy tą epicką przygodę z moich lat dzieciństwa, gdzie mieliście w prologu do zobaczenia, jak wcześniej to wyglądało. To była wersja na PlayStation 1, gdzie Crash był cały kwadratowy, cały świat był kwadratowy i gramy teraz w remasterowaną część z 2017 roku. Wszystkie trzy części będziemy ogrywać, czwarta też gdzieś tam dojdzie, It's About Time. No i po prostu to jest, kurde, taki powrót do mojego dzieciństwa. Moi kochani, to była chyba druga albo trzecia gra, którą dostałem na PlayStation 1, w którym młóciłem po prostu godzinami. Jeszcze mało tego, nie miałem karty pamięci do konsoli, wtedy była wymagana i jak się nie miało, no to jak się wyłączyło konsolę, trzeba było przechodzić od zera, od początku, więc tłukłem to po prostu masakrycznie długo, wraz nawet z przyjaciółmi, bo była kiedyś taka zasada, że jak się u kogoś grało, to żeśmy ginęli, co śmierć się wymieniali i po prostu żeśmy wspólnie przechodzili tą grę. No ale dobra, dość, bo ja już jestem tak podjarany, że to głowa mała. Oczywiście zaczniemy sobie od pierwszej części. Tutaj, no oczywiście Pięknie to jest powiedziane głosem osoby, która będzie podkładała głos pod tego złego Cortexa, doktora. Bo może ktoś nie wie, o co chodzi w fabule Crasha, więc troszeczkę powiem. Tutaj wcielamy się w Crasha Bandicoota, to jest, sobie zapisałem, jamrajkiem. Ja kiedyś na niego za dzieciaka mówiłem, że to jest lisek, <laughs> bo w sumie no tak jest podobny, który po prostu został stworzony przez Cortexa na rzecz tego, że Cortex chce podbić świat przez zwierzęta mutanty, które będą mu posłuszne. Oczywiście nie jesteśmy jedynym stworzeniem, którego Cortex stworzył, no ale nam się udaje wydostać z laboratorium, no i musimy uratować świat oraz naszą dziewczynę Tawnę, która będzie występowała, ale dopiero w czwartej części. Dodatkowo tutaj jeszcze wiem, że w podstawkach tego nie było, ale w remasterach jest to, że mamy drugą grywalną postać, siostrę Crasha Coco, która dopiero występuje w trzeciej odsłonie, ale no twórcy dali nam taki smaczek, że już możemy ogrywać to zamienić postacie i grać nią od pierwszej części. No nie będę już o czwórce opowiadał, bo w czwórce to będzie masa po prostu postaci grywalnych, nawet tych złych, ale to jak dojdziemy do czwórki, to będziemy wtedy nimi grać, więc moi kochani, zapinamy pasy i lecimy z Crashem Bandicootem ratować świat.
But, Dr. Cortex, we haven't determined the cause of past failures. <laughs>
Moron! This Bandicoot will be my general, and he will lead my Cortex Commandos to world domination. This time, I shall reign triumphant. We are closer than ever before. Quickly, into the vortex!
Dr. Cortex, the vortex is not ready. We have no idea what it could do. <laughs>
Failure again. Capture him!
Uh-oh.
Prepare the female Bandicoot.
No i dobra, moi kochani, zaczynamy tą naszą epicką przygodę. Jak wspominałem, Tawna no, jest w rękach Cortexa, więc musimy ją uratować, jak i cały świat. I dodatkowo nie wiem, czy zwróciliście uwagę na te klatki przed tym torturowaniem Crasha, gdzie po prostu były nazwy, no można powiedzieć, naszych przeciwników, z którymi będziemy się mierzyć nie tylko w pierwszej części, ale zarówno i w drugiej, i w trzeciej. Więc warto to mieć tak sobie, taka jest smaczek na uwadze. Więc no zaczynamy. Od razu mówię, że nie będę Crasha przechodził tam nawet na 102%, bo wiem, że jest taka możliwość, czy tam na 105%, bo do tego są wliczane czasówki. Będziemy zbierać wszystkie skrzynie, będziemy zbierać wszystkie diamenty, ale nie jestem po prostu masochistą jeszcze. Jeśli będę miał okazję, ale myślę, że przy save'ie to wam pokażę, że próbowałem podjąć próbę. O, dobra, bo tutaj mamy naszą maskę Aku Aku i teraz przy zbiciu trzeciej skrzynki będziemy mieli nieśmiertelność. Tylko że nieśmiertelność przed przeciwnikami, nie przed upadkiem, więc to trzeba mieć na uwadze, bo może to po prostu źle się skończyć. Dobra, w prawo. Ja po prostu tak wiecie co, będę jechał dosyć mocno z pamięci. Dobra, poczekam, aż maska się skończy. Dlatego nie skoczyłem, bo maska od razu, tak jak widzieliście, zbija skrzynki, a ja tutaj muszę po prostu wykonać pierwszą zręcznościową rzecz. Skupienie totalne. No, ale lata, no, że tak powiem, praktyki w Crasha robi swoje. No właśnie, bo będą takie zręcznościowe, będzie dużo takich zręcznościowych rzeczy. Dobra, tu wiedziałem, że ten. Dobra, i ostatnia skrzyneczka i będziemy mieli swój pierwszy diament. Proszę bardzo. Ta-ta-da-da! Więc udało się pierwszy poziom zrobić na 100%. Pięknie, proszę bardzo. Dokładnie. 3%, o, 3% gry skończyliśmy już tak szybko. Kurde, nie pamiętam o co chodziło z kluczami. A, mogłem od razu zasejwować, to bym wam pokazał, bo a propos tych czasówek to wrócę, że miałem próby podjęcia splatynowania w ogóle Crasha, ale no nie wiem, czy jestem aż tak mocnym zawodnikiem. Dobra, mamy kolejną nieśmiertelność. Lecimy, lecimy, nie śpimy. Dawaj, Crash. O nie, tutaj niedobrze, że mam maskę, ale dobra, udało się. Mówię, no czasami minus jest tej nieśmiertelności, to że od razu nam skrzynie się zbijają. O proszę, i tu mamy pierwszy raz zebrany logo Tawny i będziemy te loga zbierać do bonusa. Oczywiście są bonusy na każdej praktycznie już planszy poza pierwszą, gdzie będziemy mieli dodatkowe możliwości uzbierania życia czy też skrzyń. Jak mogliście zauważyć, o tutaj do góry, tam oczywiście potrzebujemy odnalezienia chyba zielonego diamentu. Już nie pamiętam, czy w pierwszej części oni tak kolorami to robili, ale myślę, że w remasterze tak jest, że i będziemy musieli odnaleźć odpowiedni diament, żeby nas tam poprowadził do góry. I już to daje nam sygnał, że to będzie pierwsza plansza, którą nie przejdziemy od razu. I to będzie jedna z wielu. Od razu na 100%, bo no musimy odnaleźć ten diament, żeby zebrać te skrzynie. Więc już diament za samo zebranie skrzyń nam przepada na samym starcie. Dobra, te skunksy to wy... O! Kolejna rzecz, którą uwielbiam po prostu z Crashów. Uwaga! Czy mi się uda? Jednak doświadczenie robi swoje. Kurwa, najlepsze jest to, że każdy może uważać się za eksperta Crasha. Ja ile to ja godzin nie grałem, jakie to plansze nie przeszedłem, ale Crash jest tak nieobliczalny, że głupi mały błąd może bardzo dużo tutaj zmienić. I proszę bardzo, mamy bonus. 3 tauny zebrane. No pierwszy to wiadomo, obstawiam, że to chyba będzie łatwy bonusik. Taki lekki do przejścia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Za późno sobie zacząłem liczyć. Ale tak, jakby ktoś ten, no to te skrzynki mają po 5, to będzie bardzo, po 5 skoków, to będzie bardzo ważne przy innych zręcznościowych rzeczach i planszach, bo to <laughs> będzie wymagało pewnych takich właśnie prostych obliczeń i zagrania na pamięć. Oj, tutaj za wcześnie zeskoczyłem, już myślałem, że nie sięgnę. Właśnie taki jeden głupi błąd i od razu przy skokach tracimy akuaku całkowicie. To nie to, że mamy dwa, bo teraz mamy dwa. Dwie maski tak jakby, dwie maski tak jakby na sobie. Tracimy po prostu wszystkie. Dobra, drugi poziom zaliczony. Niestety nie mamy trzech skrzynek. Biedny Crash niestety dostał to na czachę. No lecimy z kolejną planszą. Może teraz zasejwuję. Save. O proszę, tak jak możecie zobaczyć moje poprzednie postępy, nie ma chyba daty z kiedy to jest, ale to jest bardzo, bardzo dawien dawno, no, bo muszę wam przyznać. Zobaczcie, 90, no, wszystkie chyba tu już były skrzynie. Dwa klucze, muszę sobie przypomnieć, o co chodziło z kluczami, no i czasówki. 17 czasówek na chyba 26 plansz, no to zobaczcie, ile czasówek mi dużo nie zostało, ale po prostu gdzieś tam w którymś momencie się poddałem. Dobra, tu coś sobie kiedyś zacząłem chyba od nowa. To możemy to nadpisać sobie. Tak zrobimy. Proszę bardzo. 5% ukończony, 13 żyć i jeden na razie diamencik. Lećmy z trzecim poziomem. Dosyć nam szybko idzie, tak mi się wydaje. Zresztą Crash ma to do siebie, że on ma bardzo szybkie, szybkie te plansze. Jak ktoś umie, wie co i jak. Są poziomy oczywiście, które kurna, ja wspominam bardzo źle do dziś. Ci, którzy grali w Crasha, to chyba wiedzą, o jakich poziomach mowa, typu mosty w jedynce, jeśli chodzi o jedynkę, no po prostu to... O!
Myślę, że każdy gracz gdzieś tam spędził ładnych dużo parę godzin. A, sięgnąłem jednak na to, żeby te mosty ogarnąć. Nie jest to prosty poziom, sami zobaczycie, jak do tego dojdziemy. Dobra. Więc tak naprawdę Crash nie ma długich, czwórka, kurde. Czwarta część oczywiście ma i są bardzo długie i bardzo zróżnicowane te poziomy. Tutaj do trójki myślę, że chyba to jest takie właśnie łatwe dosyć przejście, znaczy łatwe. Niech mi nikt nie mówi, że to jest gra dla dzieci, bo po prostu dostanie ode mnie kopa w dupę, bo jest to ciężka gra. Mimo tego, że to dla dzieciaków, ale no nie jeden myślę, że doświadczony gracz będzie miał problemy z Crashem. Dobra, na spokojnie, bo właśnie to nie ma też co tak szarżować, jak się ma nawet tą maskę, bo ona czasami jest wręcz niepotrzebna, bym powiedział. O właśnie, tutaj trzeba uważać, bo tutaj udało się za pomocą maski go załatwić, ale o, właśnie, to trzeba go od tylca troszeczkę załatwić, dobra. Aha, tu już zaczynają się płomyczki, fajnie. Fajnie, fajnie, dobra. No, dawaj, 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 dawaj. I będziemy mieli trzecią taunę i bonusik. A, jeszcze, jak zginiecie w bonusie, mając aku aku, to go tracicie. Więc to też jest taka rzecz, no trochę fair albo nie fair. Dobra, i kolejna zręcznościowa, ale tutaj są trzy skrzyneczki, więc łatwo. Znowu mamy taunę, którą porywa Cortex. 3 życia nam dochodzi, 11 skrzyń i 25 mango. Ja zawsze na to mango mówiłem za dzieciaka, ale to są oczywiście owoce Wumpa. A, i już mamy koniec trzeciego poziomu. No i właśnie, i tu jest kolejny diament. Tylko pytanie, czy to jest ten sam, który mieliśmy w poprzedniej planszy, bo w sumie kolorowo tak się mieni tak samo, ale tych boksów teraz trochę dostaniemy. 8, ajajaj, no ale no to mówię, niektóre rzeczy są nie do przeskoczenia. Dobra, mamy kolejne, aha, już wiem, co to będzie za plansza, kurna. To też, że tak powiem, jest jedna z ikonek Crasha. Później będzie bardzo często wykorzystywana w następnych częściach. Tylko w zróżnicowanej oczywiście formule. No dobra, startujemy. Kurwa, kurwa, goni nas, goni nas. No tutaj to jest element mocno zręcznościowy. Co prawda to pierwszy schemat był spoko. Drugi chyba też nie będzie ciężki, ale trzeci i następne plansze takowe związane z takim formatem ucieczki, no już nie będą proste. Wiadomo, no, o już właśnie mamy przeszkody. Oczywiście ja tam pamiętam, że ten nie musicie zbierać. Właśnie jeśli pomijacie skrzynki, nie musicie zbierać, bo nabija wam je kamyk po prostu, który was goni. Widzicie? Więc ja kiedyś też się spinałem strasznie o to, żeby... Oj, to już dobra, skupienie. Zamykam jadeczkę, bo tu się robi Coraz bardziej niebezpiecznie. A kurna, właśnie i ten nawyk taki, że muszę to zbić, muszę to zbić. No właśnie, i przy to może kosztować troszeczkę. To już kurwa depcze mi po piętach. Jest! Udało się za pierwszym. Uff! Łatwo. Ale nie wiem, czy zauważyliście kolejne ten. Dobra, mamy drugi diament. Ta-da-da-da! Pięknie. Mamy drugi diament, ale co najważniejsze, jak były te słupy i zobaczyliście, że jeden słup był zielony, nie żółty, znaczy tfu, żółty, nie zielone, bo żółte opadają jak na nich ten. To będzie chyba teraz w tej planszy. Ciekawa informacja. Nie, w następnej. Aha, okej. Ej, a czemu straciłem aku-aku? Przecież ja przeszedłem to... A, czyli chyba te z kamieniem tam aku-aku był całkowicie niepotrzebny. No dobra, no trudno. Dwie maski mi przepadły. Wodna. Jedna też z plansz, których ja nie za bardzo trawię i lubię, zwłaszcza chyba w drugiej części. O ile dobrze pamiętam, bo tam no jest to mocno utrudnione. Gdzie tam już są elementy, które pozwalają, pomagają temu, że Crash... O właśnie, to ześlizguje się, tylko że tego to jest tam od groma. Ale dobra, nie ma co płakać. Lecimy, nie śpimy. Dobrze, dobrze nam idzie. Na razie chyba nie zaliczyłem żadnego zgonu. Tfu, tfu, odpukać. Dobra. Oj, kurna, listek mi uciekł. No, a pomyślcie sobie czasówki niektórych tych plansz. To już jest po prostu, to się ogląda hardkorowo. Może dla przykładu, oj, było blisko. Przejdę jakąś planszę czasówką. No nie wiem, no piszcie w komentarzach, tak? Czy chcecie zobaczyć czasówki. Podejrzewam, że po złość dla mnie zrobicie to, że chcecie obejrzeć czasówki. Aha, tu mamy kolejny element taki, że musimy odnaleźć diament. Odpowiedni. Ale po prostu piszcie, czy chcecie zobaczyć, jak to wygląda. To może zrobię jakiś oddzielny odcinek i przejdziemy może ze 2, 3, może pierwsze plansze. Zobaczymy. Mówię, nie chcę być za bardzo masochistą. Dobra, jest ok. Jeszcze dodatkowo wiecie, ja mam to troszeczkę natręctwo, że no już w dwójce Crash ma coś takiego jak podwójny skok, jak wślizg i uderzenie, o ile dobrze pamiętam. To już tych umiejętności w trójce to już w ogóle będziemy mieli więcej umiejętności. Więc mam troszeczkę takie natręctwa, gdzie no moim ulubionym Crashem no to jest trójka, mam jakiś taki sentyment mocny do trzeciej odsłony, ale It's About Time, czyli tą najnowszą część też uwielbiam. Trzy skrzynie, serio. No trudno.
No ale mówię, niektóre rzeczy są nie do przeskoczenia, więc będziemy powracać do tych plansz bardzo często. Właśnie to jest też frustrujące dla gracza, który pierwszy raz gra w Crasha i nie wie za bardzo, co z czym się je i po prostu patrzy, kurwa, nie ma tych skrzynek i wraca. Ja tak przynajmniej kiedyś miałem, że wracałem do tych poziomów, że gdzieś szukałem, kurna, lizałem ściany po tych planszach, kurwa, gdzie te skrzynki są. No ale no niestety pewnych rzeczy się nie przeskoczy. Papu Papu, pierwszy boss tak naprawdę, który jest bardzo prostym bossem. Zaraz wam pokażę dlaczego, bo raz, że nie jest dosyć skomplikowany, a dwa, o, odzyskaliśmy maski. Po prostu pokażę wam prosty trik. Robimy to tu i sobie stoimy. Widzicie? On sobie szura. Oj, ale teraz mnie piznął, bo w nieodpowiednim momencie skoczyłem. Dobra. To chodzi o to, że robimy tak. W każdym dowolnym momencie. Dobrze, że jednak miałem maskę, bo byśmy mieli pierwszego zgona zaliczonego. Uwaga. Proszę bardzo, znowu. Wracamy do niego na tron. Niech on sobie kręci. Kolejny skok. Proszę bardzo. Wracamy na tron. I ostatni skok. Proste, proste. No tylko ja się zagadałem przy pierwszym jego ataku. Piękne selfie. Skakanie po brzuszku pokonanego przeciwnika. I tak już rozwaliliśmy. Boże, już chyba z piąty poziom. Dosyć szybko idzie. O, i tutaj jest ten smaczek, tak? Zamiana właśnie na Coco Time Machine. Widzicie? Ta kula to jest z trzeciej części, więc możemy w sumie na potrzeby, poczekajcie, bo jaki jest następny poziom? Bo myślę, że dobra, ten jeszcze, dobra, weźmy sobie Coco, żebyście wiedzieli, jak to wygląda. Tak, zamieńmy sobie na Coco. A, to będę miał przy wyborze. A, Swap Hero, okej. Dobra, zagrajmy jeden poziom Coco. Zobaczmy, jak nam pójdzie dziewczynom. Kurwa, jak zginę od razu, to się zdenerwuję. <laughs> Dobra, mamy Coco. No, ma laptopa, no jest to taka, mówię, ikoniczna postać, ale to dopiero z trzeciej części. A ja grając Coco, to tak jakoś uważałem, że ma słabszy skok. Nie wiem, czy to jest jakoś mechanicznie zrobione, ale jakoś do dziś mam taką bzdurę w głowie, bo podejrzewam, że te postacie były zrobione tak samo, tylko po prostu <laughs> są inne skórki, inaczej wyglądają. Dobra, a i tutaj mamy, tylko tego też nie zbierzemy wszystko, to jest ten pomocnik doktora Corteza, doktor Nitro, o ile dobrze pamiętam. I to będą takie jego specjalne poziomy, bardzo ciężkie, bardzo zręcznościowe i wymagające naprawdę mega totalnego... O kurwa, tu chyba zjebałem, bo tam na górze też była skrzynia, no ale trudno. I tak wiem, że ze wszystkich nie zbiorę. Dobra, mamy maskę. O, piękna eksplozja.
Dobra, hop, hop. Hop, o właśnie, i na tym poziomie to, o czym mówiłem, że to będzie spadać. Trzeba bardzo szybko to przeskakiwać. Dobra, mamy kolejną Coco. Kurde, Coco Tawnę. Oj, teraz za długo. Dobra, już sam na siebie nakrzyczałem, że za długo stałem. No właśnie, bo to trzeba wszystko jest schematyczne, wszystko jest do wyliczenia. O nie! Zjebałem po raz... A, dobra, udało się. Chociaż i tak nie zbiorę wszystkich skrzynek. Dobra, tu nie musiałem się akurat ten, no ale dobra, w złym momencie akurat ta nieśmiertelność nam wpadła. Bo mamy bonus. 21 skrzynek, o, no to już sporo. Aha, okej. Dobra. O nie, życie pominąłem, ale chyba dam radę. Dobra, da radę Coco doskoczyć. Więc luzik. Dobra, hop, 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 hop. Dobra, pięknie. Tawna oczywiście porwana przez Corteza. A my psiu, udajemy się z powrotem na planszę. 87 skrzynek, o kurde, to sporo jak na ten poziom. No ale to mówię, to jeszcze bardzo... O, dodatkowo jak widzicie, tutaj mamy na diament miejsce. O właśnie. A tutaj jakbyśmy zebrali 3 na 3, ale właśnie, o ile dobrze pamiętam, nie chcę skłamać, to właśnie na tych poziomach, które są nie dla nas teraz niedostępne, właśnie tam są tego doktora planszy, znaczy no trzecie logo i mamy koniec. O kurde, ale Coco dostaje. Pierwszy raz nią gramy i dostanie potężnie na łeb za brak skrzynek. Siu! Starła pot, oho. Szkoda tego laptopa, dziewczyno. O, aż się ugięłam, patrzcie. Aż musiała biedna niestety usiąść. No przepraszam cię, Coco, no chrzest bojowy przeszłaś. Bez śmierci i się udało. Wild, a Hot Wheel, dobra, to wiem, co to już za plansza. A, widzicie, to już jest zamazana Coco, bo niektóre plansze może przejść tylko Crash, tak jak tutaj jest luzik. No tutaj możemy zrobić Swap Hero. A i boss z bossami też może walczyć tylko Crash. No ja powiem szczerze, że no jestem fanem Crasha, więc będę ogrywał tylko Crashem. Więc dobra, moi kochani, wiecie co? Tutaj myślę, że zakończymy ten nasz odcinek. Z Crasha to będą chyba takie krótkie filmiki, bo dosyć miło, łatwo i przyjemnie się to nagrywa. Więc może będzie tak, że Crasha będę wypuszczał codziennie. Jeszcze zobaczę, czekam na wasze komentarze i mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, standardowo, łapeczka w górę, komentarzyk. Dzięki, że byliście, oglądaliście. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Cześć!